Ano widzowie, tutaj ja, Zosia Gaming i dzisiaj sobie zagramy w nową, popularną giereczkę, czyli Brawl Stars. Ja w Brawl Starsa trochę już gram i zbierałam się na ten odcinek bardzo długo. Więc teraz dzięki wam, mojej oglądalności, mogę przyznać, że będą wlatywały odcinki w środy i w soboty. No i dzięki waszej po prostu oglądalności jesteście tacy niesamowici, że no szkoda mi po prostu mówić. Jacy jesteście niesamowici. Niesamowici. Okej, idziemy tutaj. Teraz gramy Jackie. O nie! Widzowie, przegrałam! Tak być, widzowie, nie może! Dobrze się bawi? Nie, właśnie się nie dobrze bawię. Minus 2 pucharki, widzowie. Już nie gram tą Jackie. Straciłam ochotę teraz, w tej chwili. Więc teraz sobie zagramy moją nową zadymiarką, czyli Piper. Piper, tak. Więc Piper, w tobie jest siła i nadzieja i zagramy knockout i zobaczymy, czy Piper wygra, czy przegra. Mam, widzowie, nadzieję, że Piper wygra. Jeśli wy też macie taką nadzieję, zostawiacie łapę w górę i subskrypcję. A żeby było więcej takich odcinków, może z kamerką i może bez kamerki, to napiszcie albo z kamerką, albo bez kamerki i napiszcie, że chcecie więcej takich odcinków z Brawl Starsu. Piper jest mocno daleko. O! Jeszcze na hita pójdę. O, to trzymaj. Uuu, pomocy. O, aha, jedna zadymiarka została, spoko. Ona ma tylko jeden ten. O, tam jest XD. A ja myślałam, że ona do mnie pójdzie, bo byłam najbliżej jej. No głupi jesteście, szukajcie jej. Szukajcie jej, głupi jesteś. No znowu laska znikła. No kurde, ona się tak z nami bawi. O nie, widzę, trzeba przy... O! Tak zwana postać Max. Po prostu papa zrobiła tej postaci. Więc...
Co? Wkurzyłaś się? Wkurzyłaś się? Ej, babe. Bye, bye. O, tutaj grałam, w przeciwnej drużynie grała ta nowa postać Lily, Poco i Melody, a w naszej zwycięskiej drużynie grał Max, ja, czyli Piper i Shelly Sigma. Więc tutaj mamy zwycięską drużynkę, która wygrała. O, widzowie, Star Drop. Czy nam się dzisiaj poszczęści w tym odcinku? I co mamy? I co mamy? Kredyty do naszego Spajkusia! Woo, widzowie! Kredyty do Spajkusia mamy. Ci mojej postaci, którą teraz właśnie odblokowuję i którą chcę już odblokować. Nie mogę się doczekać tego Spajkusia. O, jutro będziemy mieć kredyty, widzowie. Klonowy Barley, Koranos, Pechowa Taja, Super Fanka Ems. Dobrze, widzowie, teraz myślę, że skoro już wygraliśmy w knockout, to zobaczymy, czy teraz znów wygramy w tą samą grę, czyli knockout. Ja jestem bardzo ciekawa, jeśli chcecie, żebyśmy znów wygrali, no to widzowie wiecie co robić, łapeczka w górę i lecimy. O, tutaj zaraz wam powiem, w przeciwnej drużynie jest Ems, Daryl i Gene. A w naszej drużynie jest Tick, ośmiobitowiec i Peta, czyli ja. O nie, zaprzekam, zaprzekam, widzowie! O nie, wyeliminowali mnie jako pierwszą. Tak być, widzowie, nie może. Ale tamci se chyba poradzą, tak? Miejmy taką nadzieję przynajmniej, że se poradzą. No, Ems tutaj popisuje się na komary tym. Jeśli widzieliście ten taki ten z komarami, no to był właśnie trucizna na komary <laughs> od Ems. I został nam Tick i Gene. Zobaczymy, który wygra. Każdy jest fajny z tych brawlerów, ale mi się najbardziej tak szczerze podoba Piper i Dynama Mike. I Shelly Sigma oczywiście. <laughs> Tak trzeba ją nazywać, Shelly Sigma. Teraz widzowie obstawiacie w komentarzach, kto wygra. Aha, okej. Runda przegrana, no to teraz Piper ma plan i Piper się dzisiaj tutaj schowa. Ale Piper tak się schowa, że nie będzie Piper widać. Więc O, pokonałam go! Jezus, Piper pokonała, Piper pokonała! Widzowie, pokonałam jedną osobę! Ło! Widzowie, pokonałam jedną osobę! Ło! Mój rekordzik. O! Mój rekord, widzowie. Nie no, oczywiście pokonałam więcej osób. O, zaraz mnie pokona. O nie, zostałam ja i Tik. Aha, tu jest. Oj nie, teraz tylko oni zostali. Wygramy to. O nie, postaraj się, Tik. O, może się postara jednak. O, dobra. Jest! Wygraliśmy, widzowie. Teraz jeszcze jedną rundę wygramy i mamy to wszystko z głowy. Miejmy taką nadzieję, że teraz wygramy. I że teraz... Nie idę na to, nie idę na to, bo to jest przeklęte. To jest przeklęte, ja tego nie chcę. O no, ja zostałam sama z trzema osobami, widzowie. Miejmy nadzieję, że nie wygrają. No och, no nie. Och, to no nie, widzowie, minus 2 pucharki. No tak być nie może. Więc pierwszy raz był git, ale już drugi raz, jak chciałam zagrać, to już nie ma co. Więc teraz sobie spróbujemy zagrać grę solo na mojej najmniej ulubionej postaci, którą jest RT. Ta postać nie jest moją ulubioną i mam ją na drugiej randze. No i tutaj jest na pierwszej mocy, ale dam ją na drugą, żeby nie liczyła. Więc teraz mam 400, 402, dobra, nie będę szczerze, bo mi się nie chce. No i miejmy nadzieję, że teraz ty, RT, się postarasz. Jesteś na mojej klasie drugiej, więc ty się lepiej postaraj, bo już tobą kiedyś grałam i mi się w ogóle nie spodobałeś i jesteś zapomnianą postacią przeze mnie. Najbardziej zapomnianą postacią to jest Shelly, Sigma i Colt, a ty jesteś na trzecim miejscu. Więc na trzecim miejscu najbardziej nieulubionych tych. No i co ty, RT, robisz? Może mi się spodobasz. Ej, dobry jest. Tylko jego ult jest taki trochę nudny. Bo co on tym ultem robi? Do widzenia. Ej, teraz to się mocno poprawił. No ten ult nigdzie nie pójdzie, nigdzie nie wyjdzie, tylko to jest ult jakby chyba na całe ciało.
Teraz. Elo, elo. Dzisiaj sobie powiem 3, 2, 0. Ilo, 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 ilo. Bye, bye. Okej, wracamy chyba do... O, siema Bailey. Bye, bye, Bailey. Bye, Bailey. Okej, teraz szukamy innych zadymiarzy. O, jest Miko. Bye, bye. Więc Etem dzisiaj wygraliśmy. Ale zobaczymy, jak dalej sobie z nim pójdziemy. Bo to, że teraz akurat wygraliśmy, to nic nie znaczy, bo teraz nagrywam odcinek, mi się tylko poszczęściło. A dzisiaj mam w planach 550 pucharków dobić i to jeszcze z wami na tym jednym odcinku. Teraz sobie wypróbujemy moją nieulubioną postać, czyli Piper, rozbójniczka Shelly. Co ja mówię, jaka Piper? Rozbójniczka Shelly. O, to zła. O kurde, prawie się przewróciłam na krzesełku. Oj, dobra, już pozycja poprawiona. I teraz sobie zobaczymy, czy Shelly też się opłaca. Dzień dobry. O nie! Przegrałam, widzowie! No, czyli Shelly rozbójniczka dzisiaj się nie popisała niestety. Więc zostaje Shelly na pierwszym miejscu i teraz sobie zobaczymy Red Bulla. Ja tak go nazywam, bo to jest Bull, a ja dodaję tylko Red, jest Red Bull, tak? Jak ten napój. Więc tutaj ten skin im nie wyszedł, bo mi się ten skin niestety nie podoba, widzowie. Ale no. Gdybym się postarała tą Shelly, to by było git. Przepraszam, Sigmą Shelly. Ale zobaczymy, jak Red Bull sobie dzisiaj poradzi. No, Red Bull jest na drugim miejscu u mnie. Więc... Oj, zacina mi się internet. Więc no, nie wiem, co z tego wyjdzie. On ma to na 5 hitów. Widzowie, już wiem, że to będzie złe. Idź, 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 idź. No nie, bo chłop mnie zaraz pokona, chłop mnie zaraz pokona. HP, odradzaj się. No zaraz mnie pokona. A! 92% życia, widzowie. Powiemy się.
Chciałam go staranować, ale coś nie wyszło. O, pokonałam go. O nie! Weszłam w tą taką zatrutą mgłę tak zwaną. Więc widzowie, ból zostaje na tym miejscu, bo ranga trzecia. Ale na razie mi się najbardziej powiodło Ten. Więc teraz sobie zobaczymy, czy mi się powiedzie Genę. No trochę dziwny, ale git. Dobra, widzowie. Jeśli chcecie, jeśli chcecie... Nie, widzowie, mam pomysł. Inny mam pomysł, widzowie. Bo Gene jest magiczny. Tak jak przycisk łapka w górę, więc teraz klikacie łapkę w górę i Gene będzie bardziej magiczny niż jest. 5, 4, 3, 2, 1, 0, widzowie. Kliknęliście, dziękuję, nie kliknęliście, to jeszcze macie dodatkowe 5 sekund, a ja w tym czasie zaczynam rozgrywkę. Okej, o, tutaj mamy Penny, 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 Penny. Od razu na mnie leci Penny, od razu na mnie. O, Penny, lecisz na mnie. <laughs> Jakby XD. Tutaj sobie skrzynkę rozwalimy, skoro Penny nie ma. Skrzyneczkę jej zablałam. Okej, papa Penny. Uuu, jaki mocny ucisk. O nie, mi zostało 70 życia. Odradzaj się. Odradzaj się. Dobra, odwróć się, odwróć się, odwróć się. Dobra, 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 dobra. Dobra, odrodziłam się. Widzowie, proszę, bez komentarza. Jakby, no proszę widzowie, teraz piąta ranga. No niestety, znów tutaj się Gene nie popisał. Geny jest teraz smutny. Ja też jestem niestety smutna. Tutaj się nie popisaliśmy z Gene, ale dostałam 4 pucharki. O! Mamy tutaj w karnecie coś. O, 10 naszych klejnocików. 10 naszych klejnocików mamy, więc teraz myślę, że sobie przetestujemy Edgara, najmniej ulubioną postać, bo jej nienawidzę. I sobie jeszcze zagramy trzema postaciami i chyba będziemy kończyć ten odcinek, widzowie, niestety. Bo mi się dzisiaj nie powodziło w tym odcinku. A jeśli chcecie więcej odcinków, sub, łapka w górę, napisz pod filmem chcę więcej takich odcinków, zaserduszkuję i zobaczymy, czy się spełni. Edgar, nienawidzę cię. Jeszcze mam tą postać taką Edgara, bo kiedyś był fajny Edgar, a teraz to jest najmniej lubiona postać.
O, okej, kogoś. A to co robi? Aha, że mam tarczę. Okej. Ukryjemy, myślę, się tu. I na kogoś wyskoczymy. Ale najpierw sobie zbierzemy tutaj oto te piękne te. O, nawet o tym nie myśl. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Gus, hello, bye bye. Wielkie starcie, a ja sobie jeszcze pozbieram skrzynki. Ja mam tak, że ja po prostu po całej mapie chodzę i zbieram skrzynki, których ktoś nie otworzył, lub po prostu punkty mocy. O, zdobyte, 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 zdobyte. Okej. Jeszcze mamy dwie tarcze. I ciekawe, gdzie ta osoba się ukrywa. Ale to jest bardzo ciekawe, widzowie. Wielkie starcie, a ta osoba znikła. Rozpłynęła się w powietrzu. To jest bardzo, widzowie, dziwne. O, tam jest Poko, to jest okej. No to na Poko wyskoczymy. Papa Poko. No i widzicie, Edgar i RT mają tutaj pierwsze miejsce na razie. Postarali się. Ten Edgar z tymi niebieskimi włosami tak trochę nie pasuje do normalnego. Więc teraz jeszcze trzy postacie. O, 11 pucharków, nie wiedziałam, że aż tyle. O, widzowie, kolejny mamy karnecik. I w nim stary dropik, widzowie. Czy nam się poszczęści? Okej, widzowie. Raz, dwa, trzy. Okej, widzowie, rzadki. No, rzadki to jest taki najmniej, najwięcej. No, dobra, więc teraz zobaczymy, co jest w rzadkim. I błagam, chociaż kredyty, monety. Monety też git. Okej, teraz wam pokażę, kogo właśnie odblokowuję. I odblokowuję Spajkusia. Dlatego zbieram monetki, żeby go właśnie podmocowała. Teraz sobie zagramy, kochani, Dynamike'iem, tak jak wam mówiłam. Dynamike'iem, bo... A, i nie widzowie, tylko w nokautach sobie nim zagramy, bo on jest w nokaut mocny jak dla mnie. Jeszcze sobie dwoma postaciami zagramy. No i tak jak mówiłam, kończymy niestety ten odcinek, bo mi się trochę dzisiaj nie powiodło niestety. Ale nowe odcinki już będą wkrótce. I przepraszam was za taką przerwę, bo jak widzicie zbieram pucharki. Okej, zobaczymy, gdzie ktoś jest. O, ośmiobitowiec se poleciał.
Tam są, tam są, tam są, tam są, tam są. Dawaj, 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 o. Ja. O, jeszcze Pam została. Pam, Pam, Pam. Pam, hello. O, proszę bardzo, kill Pam. Hashtag kill Pam. Dynamo Mike emotka. Dynamo Mike spray. I działamy dalej. Oj, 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 gdzie? Gdzie? Tam, dobra. O nie, o nie. Lecą na mnie! Widzowie, wyeliminowali mnie! O nie. O, jeszcze Kacper istnieje. Jeszcze Kacper. O. No i Kuba. Po prostu pokonał. No niestety nie byłam pierwsza, ale git, tak. Ważne, że się dobrze bawimy, tak. I pokażę wam moją ostatnią ulubioną postać, którą jest, widzowie, Piper. Ale nie zagramy tylko Mikiem, bo chcę wam pokazać, że jestem dobra w Mika. I oczywiście w parze zagramy, bo tylko Miko w parze jest dobry. Bo w tych innych grach, znaczy w tych rundach jest zły, nudny. I po prostu się nie opłaca gubić w innych rundach niż po prostu stajecie w parze. Okej, wyszukiwanie graczy, widzowie. W tym czasie możecie zostawić subskrypcję na moim kanale, a ja będę bardzo wdzięczna. Widzowie, niestety wywaliło mnie z gry, więc jeszcze raz spróbujemy i zobaczymy, czy się teraz uda. O! O! Okej, 10, 10. I się, widzowie, teraz udało. Więc sobie teraz zgramy ostatnią rundeczkę i kończymy na dzisiaj. Ej, bo są trzy Dynamo Majki. Moje podróby tam są. O nie, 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 kochane, o nie, nie. O nie, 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 wy se pomarzycie o Dynamo Majkach. Widzowie, proszę nie zgapić ode mnie Dynamo Majka. Bo przecież Dynamo Mike prawdziwie się wkurzy. Tam była Shelly Sigma. Tam jest podróbka moja. Okej, bye bye El Primo. To nie był El Primo, ale miał taki nick, więc ja mówię po niku. Jeśli oczywiście nick jest trudny, to nie wymówię. Dikol. Bye bye, Dikol. O, mamy teraz, widzowie, ulta. I wielkie starcie od razu. Dziwne. To musieli się chyba wyeliminować. Okej.
1 versus 1. 1 versus 1. 1 versus 1. Kurde, misiek no nie idzie. Misiek, idziesz, no nie. Bo tylko ja na ciebie lecę. Oh no. Pokonuj go. Oh no, help me, help me. Help me, please. O nie, widzowie, pokonała mnie Nita. O nie, widzowie. Druga ranga. Dlatego tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia.